Jak ostudzić nerwy podczas trwającego remontu? Remont to wymagający czas, pełen wyzwań i nieoczekiwanych trudności. Dlatego tak ważne jest, aby w tym okresie zadbać o swoje samopoczucie i znaleźć sposób na chwilę wytchnienia. Jak to zrobić? Jednym z niestandardowych sposobów jest na przykład zimna kąpiel w pięknych okolicznościach przyrody. Zanurzenie w lodowatej wodzie nie tylko dosłownie schładza temperaturę, ale też pozwala ostudzić rozgrzane nerwy. Gdy ciało zmaga się z zimnem, umysł na moment uwalnia się od codziennych trosk, skupiając się na walce z chłodem. Szok, przyspieszone tętno, lekki dyskomfort zamieniają się w adrenalinę i uczucie triumfu. Choć brzmi to może dziwnie, zimna kąpiel jest nie tylko sposobem na oderwanie się od codziennego chaosu, ale również jest szansą na odświeżenie ciała i umysłu. Przyroda, chłód i chwila dla siebie to dobra recepta na spokój ducha w trudnych chwilach.